Dobry wieczór Państwu, jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami, a ze mną zwyciężczyni jednej z edycji, Aneta Zając. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, cześć.
Aneto, jak patrzysz po latach na kryształową kulę, to jakie masz emocje i jakie masz wspomnienia związane właśnie z Tańcem z Gwiazdami?
No, są to niesamowite emocje. W ogóle kryształową kulę mam dzisiaj ze sobą, czeka w garderobie. I jak patrzę na nią, to te wszystkie wspomnienia wracają. No, Taniec z Gwiazdami to jest taki program, że on jest w moim serduchu i zostanie już na zawsze, nic tego nie zmieni.
Zastanawiam się, jak tańczyłaś, to jaki taniec był dla Ciebie największym wyzwaniem? G- Kiedy z- zostawiłaś najwięcej potu e, na sali treningowej?
Mm, ogólnie w standardzie byłam taka średnia. Nie, nie, nie mówię, że w łacinie byłam dobra, ale <laughs> jakbym miała te dwie, dwa style wybierać, to wolałam właśnie łacinę. Więc w standardzie musiałam się bardziej, bardziej podszka- podszkalać. Natomiast jakbym miała wybrać jeden, jedyny taniec, w który włożyłam mnóstwo serca, ćwiczeń i w ogóle emocji, to jest to rumba. No miałam zresztą takiego partnera, Stefano, który po prostu jest mistrzem rumby i on mnie tak wyćwiczył, że do tej pory pamiętam kroki.
Zastanawiam się, czy pamiętasz też ten stres e, przed oceną jury, czy bałaś się ocen pani Iwony Pavlović?
Ogólnie my mieliśmy ze Stefano takie podejście, że przyjmujemy te oceny z pokorą, przyjmujemy do wiadomości uwagi, no i staramy się re-, jakoś realizować te, poprawiać to, co, to, co jurorzy nam zarzucali, że coś było źle, ale ogólnie staraliśmy się przede wszystkim dobrze bawić, więc ym, już podchodząc do tych ocen, to mieliśmy okej, okej, <laughs> okej, ale my się fajnie bawimy i jest to dla nas duża frajda.
Zastanawiam się, gdzie stoi kryształowa kula w twoim domu.
W kuchni, bo tam jest takie światełko puszczone na nią i ładnie...
O proszę, czyli takie ładne e, ozdoba.
Tak, tak, i ładnie rozprasza te swoje, swoje takie blinki robi.
I to jest taki też dowód, ta kryształowa kula, że nie warto się poddawać, że dążmy do celu i wygrywajmy sukces.
Tak, dokładnie. I jest to, no jest to spełnienie marzeń i warto dążyć do tego spełnienia marzeń, ale przy okazji nie po trupach do celu, tylko żeby się dobrze, dobrze bawić i wykorzystać, bo w Tańcu z Gwiazdami jest się tylko raz. Tancerze są wiele razy, a, a osoby, które uczestnicy są jeden, jedyny raz, więc warto, warto po prostu korzystać z tego.
Zastanawiam się, czy po Tańcu z Gwiazdami miałaś jakiś taki boom od producentów, czy od e, właśnie osób z branży, że zostawia- zostałaś zaproszona do nowych produkcji, czy miałaś coś takiego w swojej karierze? Bo czasami to się zdarza.
Nie, chociaż chodziłam na castingi, natomiast y, ja poszłam do Tańca z Gwiazdami po to, żeby spełnić też swoje marzenie O tańcu, żeby się nauczyć tego tańca. E, I na tym się koncentrowałam, a też nie, nie miałam zbyt wielkich oczekiwań po tym, jak, jak się edycja skończyła. Bo po prostu ja ogólnie się popłakałam, jak się skończyła. I płakałam, tak, i płakałam przez cztery dni.
Że to już koniec.
Ja byłam załamana, że już nigdy po prostu nie wejdę na parkiet i nie, nie będę tańczyć.
A się zastanawiam, czy dzisiaj zatańczysz, czy jesteście po prostu w roli gości?
A, <laughs> nie mogę zdradzić.
Okej, to Aneto, podpytam cię o nowego członka rodziny, bo ostatnio zrobiłaś poruszenie na Instagramie. Jak tam piesek, jak się zaadoptował?
Y, Dobrze, <laughs> wszystko w porządku. Uczymy się siebie nawzajem. Ona ma y, teraz trzy miesiące, więc y, aklimatyzuje się u nas w domu. My też się musimy dostosować do nowego, do nowego członka rodziny. Y, Sukienkę dzisiaj wyczyściłam wcześniej, <laughs> bo mam teraz nie byłam do tego przyzwyczajona, ale kupiłam sobie zapas tych wszystkich rolek. Także no, uczymy się.
A mia- mieliście już taką sytuację, że na przykład pogryzła meble albo coś tak nabroiła, y, że musiała dostać jakąś, że tak powiem, srogą karę albo karę po prostu, żeby się nauczyła, że nie?
Y, Srogiej kary nie, bo ja nie, nie, nie jestem zwolennikiem kar, ale ym, tak naprawdę, żeby dobrze wychować psa, ym, zwłaszcza takiego, bo to jest border collie, y, ja zaczerpnęłam wiedzę od, od osoby, która po prostu się w tym specjalizuje, e, behawiorystki, i ona powoli nas e, prowadzi w tym, jak, e, no jak ukształtować tego pieska, żeby on miał szczęśliwe życie i żebyśmy my też mieli szczęśliwe życie.
Zastanawiam się, czy będzie z tobą biegać.
No, ja mam taki plan. N- Mam taki plan, e, już sobie to wszystko zaplanowałam, natomiast teraz ona tak szybko biega, <laughs> jak jest taka mała, że chyba nie wiem, czy ja na nią, za nią nadążę.
A kto wyprowadza na spacery? Jak to wygląda?
Oj, to na zmianę, raz ja, raz, raz chłopaki.
Ale border collie to jest taka właśnie rasa wymagająca, ona bardzo lubi spacerować, prawda? To jest, są kilometrowe spacery, to nie jest pięć minut i spokój.
Y, No na razie jest to pięć minut, bo ona jeszcze nie jest e, szczepiona, więc e, to w- do końca nie jest szczepiona, więc e, musimy na nią bardzo, bardzo uważać, ale już ta socjalizacja jest. E, No a co będzie później, to zobaczymy.
A zastanawiam się, kogo to był twój pomysł, twój czy chłopaków, żeby przygarnąć pieska.
Nie, to był taki wspólny nasz pomysł już od wielu, wielu lat, em, więc to wszystko jest przemyślane, em, zaczerpnięte wie-, zaczerpnięta wiedza jest, em, że czy ta rasa, czy inna. Tak jakby, no to jest odpowiedzialna decyzja, to nie jest taki, taka fanaberia, o w minutę, dobra, weźmy sobie pieska. Więc naprawdę troszeczkę to trwało kilka lat u nas, aż w końcu spotkaliśmy tę jedną, jedyną. <laughs>
E, to była miłość od pierwszego wejrzenia.
Tak, tak, tak.
Tak się zastanawiam e, właśnie jeszcze nad tym, e, bo taki ten piesek też potrafi nauczyć odpo- odpowiedzialności i to też jest takie fajne wychowawcze też dla twoich synów.
No na pewno to uczy, to w ogóle zmienia tak jakby mieszkanie, bo jest, e, Takie ciep- wcześniej też ciepło, miłość jest bez pieska, ale z pieskiem to wszystko jakoś tak zyskuje taką fajną, cieplejszą otoczkę.
No tak, bo dom jest też już pełny. Wchodzisz do domu, nie ma ciszy. Na przykład chłopaki są poza domem, nie ma ciszy, tylko przywituje cię już radosne szczekanie.
Tak, no szczeka szczekania nie ma i mam nadzieję, że tak w sumie zostanie, żeby nie, nie denerwować sąsiadów. Natomiast, y, zawsze teraz jak wchodzimy do domu, to nie patrzymy się tak, tylko od razu tak, czy nas przywita, czy nie.
Aneto, e, nie mogę też nie zahaczyć o jeden temat. Ile masz w końcu ki- e, kilogramów na minusie? Bo odkąd się widujemy, za każdym razem wydaje mi się, że jesteś coraz szczuplejsza.
Y, bardzo dużo. Natomiast, y, ja nigdy w sumie nie poruszam tego, tego tematu, nie podaję konkretnych liczb. E, ogólnie m-, moje B M I jest w granicach normy i po prostu będę robić wszystko, żeby się w tych granicach normy utrzymało, żeby już więcej nie doprowadzić do, e, do tego, żeby była nadwaga czy otyłość pierwszego stopnia.
Ale to jest tak, że jeszcze cały czas się odchudzasz, czy teraz jesteś bardziej na etapie stabilizacji?
Nie, jestem na etapie stabilizacji i no tak.
Okej, a, a masz tak na przykład, że kusisz się na słodycze czasami, czy... e, Bo gdzieś czytałam twoją wypowiedź, że wyeliminowałaś zupełnie słodycze, ale zastanawiam się, czy masz takie słabsze chwile?
No, czasami tak, czasami się zdarzy, ale, ym, ale jednak staram się pilnować, bo, no bo nie mogę.
Aneta, ostatnio jak się widziałyśmy, to był czas wakacji, teraz już jesteś już po wakacjach, więc podpytam, jak zawodowo u ciebie, co się będzie działo?
No, pierwsza miłość to, to przede wszystkim, e, projekty teatralne. No i, i tyle. Aż tyle w sumie. Bardzo się cieszę z tego wszystkiego.
I ja trzymam kciuki, żebyś się cały czas rozwijała, żeby cały czas było tobie głośno. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę, życzę wspaniałego wieczoru.
Dziękuję również. Również wspaniałego wieczoru Ci życzę.
Dziękuję bardzo wam, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.